Hej, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Awija i moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku ze sto jeden Dzieci Challenge. Przed wami, nie pamiętam totalnie, jak on się nazywa, ma na imię, ale jest to gostek z tamtego odcinka, z którym, pamiętacie może lub nie, Anastazja się bardzo umęczyła w siłowni, a jest też trenerem personalnym, z tego co się nie mylę, i jest w naszym domostwie, ponieważ tak jak mówiłam w ostatnim odcinku, trzeba było dopilnować, żeby sprawy potoczyły się do końca i tak też się stało. Anastazja, oj czekajcie, co tutaj będzie, o, Anastazja jest w ciąży. E, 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 e. No, albo musimy sprawdzić, czy jest w ciąży. O, musimy sprawdzić, czy jest w ciąży. E, <laughs> e, sprawdziłam to przez, moi drodzy, przez M C Command Center. Nie będę udawać, ponieważ już nie chciało mi się latać za każdym razem do łazienki i patrzeć, czy coś się e, stało po tym, jak e, szanowny pan z szanowną pani się e, tutaj przytulali w łóżku. E, ale cóż, no, było ciężko. Było bardzo ciężko wręcz, ale wydaje mi się, że ja nawet ten test robiłam. Koniec końców i wszystko wyszło, że jest okej, ale może mi się coś wydawało. E, co więcej, o patrzcie, mamy ja we dwoje. Tak jak mamy ja we dwoje, to moja droga, weź jeszcze tego pana sobie wyproś, przyjazne. Więcej, więcej, więcej. Nie będziemy go prosić, żeby dołączył do rodziny.
Walake.
O, jest, wyproś.
Sha.
Co więcej, moi drodzy, to jest Oliwia. Tu jest karmazyn się nam postarzył. Tak jak mówiłam chyba też na ostatnim odcinku, że ja go postarzę, bo, bo już jest ten czas. Mamy takiego chłopczyka, patrzcie, jaką ma bródkę, no to jest po prostu troszkę śmieszne. Ja osobiście też mam taką strasznie wystającą żuchwę i tego nie lubię. Zobaczymy, jak będzie wyglądać, jak sobie troszkę urośnie. Jest strasznie blady, no ale jest wampirem, no, no co tu poradzić, no raczej nie będzie kolorowy bardzo. Jest blondynem. Nie wiem, czy Vlad jest siwy, czy Vlad jest jakiego koloru ma włosy, bo to jest dobre pytanie. Vlad ma siwe włosy, dlatego nie wiemy, jakie Vlad ma naturalnie. Anastazja jest blondynką. Vlad... Czemu ty masz taki wielki brzuchor? No nie, nie będę wnikać.
Ooh, Jimsha.
Nie będę wnikać. Czemu ty masz drugi trymestr? Stara. Coś chyba ci się popsuło. A przy okazji była, było ściągnięte, było ściągane, były modziki. Były ściągane, o widzę, że dzieci teraz poszły do szkoły. Były ściągane... Co ty robisz?
Stara. Człowieku. E, były ściągane, były ściągane. Co było ściągane? Oliwia, musisz zastanowić. A, była ściągana aktualizacja. I to jest ta aktualizacja, moi drodzy, z dwudziestego szóstego kwietnia, e, gdzie zmienili wygląd menu. I chciałabym się od was dowiedzieć, czy wam się ten wygląd menu podoba. Bo mi osobiście się mega nie podoba. Ja tam widziałam, jak oni sobie uzasadniali, że no, że teraz będzie za, ten, za pociągać takich, takich ludzi, bo to i tamto, ale mi się totalnie to nie podoba. Szczerze mówiąc, ten, tamto menu było takie ładne, dopracowane, a tu wracamy do takich zwykłych kafelków, które są zrobione po prostu i tyle. Z takich informacji to jeszcze dzisiaj ma e, czkawka, tak, dobrze, czkawka urodziny, więc Anastazja, zrobisz mu, e, zrobisz mu tutaj torta i wiecie co, ja szybko zmienię jej ten trymestr na pierwszy, bo nie wiem, co tu się z nim zadziało. No i widzimy się za sekundkę. Dobra, moi drodzy, już zmieniłam jej e, widok tego brzuszka na brak praktycznie, więc jesteśmy na pierwszym trymestrze. E, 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 odpisz od kolegi, nie idziemy wyznać prawdy, że nie dokończyliśmy. E, co więcej, jeżeli chodzi o dzieciory, to niestety Kiara nie ma szans dzisiaj awansować zbytnio, ale jak przyjdzie do domu i podszlifujemy sobie jakąś umiejętność, mamy na to duże, duże szanse. Co do tutaj naszego Leonardo, to on prawdopodobnie dzisiaj przyjdzie z piątką, ale piątka to nadal jest za mała ocena, więc nadal będziemy sobie próbować dalej coś podciągnąć. E, nie dziękuję, mam dzieci na opiece, niestety nie mogę się, się tak lenić jak ty. No dobra, co do ciebie, e, to karmazyn, chodź się baw lalkami, chodź się później e, układaj coś tam, później coś tam, nie wiem, gawosz, no pobaw się tam ogólnie, z, tak mówiąc. Co kto do ciebie znowu dzwoni? E, na chwilę do jej domu. E, niestety, moja droga, jesteśmy zajęci organizowaniem imprezy dla twojego brata w sumie, nie siostry. E, tu jest, dobra, dodaj świeczki. A musi być na środku blatu. Nie wiem, czy imprezy nie zrobić, wiecie co, teraz?
Watsa in a pleva Saba Abanor Yikla?
Bo z jednej strony to, czy postarzymy go przy tamtych, którzy i tak są padnięci, to chyba nie ma większego znaczenia.
Let him move. Anorfa. <laughs> Four more. Baguni.
Więc wiecie co, ja bym, ja bym go teraz już postarzyła, zrobimy sobie takie zdmuchnięcie świeczki po prostu i tyle.
Robo. Ugh.
Nie będziemy się nad tym jakoś bardziej zastanawiać. Będziemy mieli jednego dzieciorka, który i tak i tak ma dosyć tej dobre staty już z głowy.
Chciałabyś poukładać klocuszki, to zaraz sobie je poukładasz. E, gdzie ty schowałaś? Tutaj schowałaś, patrzcie, popcorna. Tu żeś schowała tak popcorna, żeby nikt nie widział. E, ciebie byłoby trzeba wysikać i wymyć na pewno, więc Anastazja, jak postarzy czkawkę, to zajmiesz się tym, żeby mm, wypolerować i uczyć Oliwię, bo Oliwia chyba jeszcze nie umie sikać. A nie, umiesz już sikać, to idź, że sama się ten wysikaj. No, dawaj, czkawkę w takim razie najpierw.
Oh, Gimbo. Ugawarpna.
Dawaj, w czkawkę w takim razie on nam zaraz wyskoczy.
Jewel.
E, zapewne nie będzie wyglądać ładnie przez cały odcinek, ale pod tym go zmienię. Mam nadzieję, że jednak nie będzie jakiejś tragedii, nie wiem, że e, załóżmy nie będzie miał koszulki, czy będzie wyglądał totalnie dziwnie. E, będziesz schludny, mój drogi, bardzo mi się to podoba. E, może weźmiemy ci tak to umysłową osobą? Jakoś tak mi to pasuje.
Hee.
No tragedii nie ma, tylko damska, tfu, damska bokserka, Jezus Maria, nie, Oliwia, ja jestem odklejona, jest godzina ogólnie, e, nagrywam wam to tego samego dnia, co wstawiam, jest godzina siódma, e, ja nagrywam to, montuję, lecę do, szk- do szkoły, na uczelnię, e, później mam jeszcze rozmowę kwalifikacyjną, rekrutacyjną, e, więc jest zabawa na sto dwa.
Samzo.
Nie jestem przekonana, czy na pewno chcę w tej firmie. Na razie żadna firma mnie nie urzekła.
Washabu.
No ale zobaczymy. Wiecie, jak nie będzie mi pasowało, to najwyżej zrezygnuję z tych ofert stażu i tyle. Nie ma co się też tak jakoś bardzo pruć, żeby to zrobić. Mm, dobra. Ty się kąpiesz. Jak się wykąpiesz, to mogłabyś wykąpać też Oliwię e, i później sobie coś zjeść. Oliwia już spanko ją też bierze. E, co do ciebie, mój drogi, ty masz takie fajne kręcone włoski, nie żeby coś, więc ja myślę, że ty będziemy coś ogarniać z kręconymi włosami. Co do pokoju, no to na razie jesteś w przejściówce w pokoju. Trzeba będzie z kotem iść do weterynarza. No, no, no. Niedobrze. E, co do pokoju, to będziesz w tej przejściówce, weź, pobaw się, weź, e, posprzątaj. Nie da się chyba. Mów do gryzonia. Aktywność, daj przysmak. Przyjrzyj się gryzoniowi, nie no, pobaw się z nim, żeby się trochę poruszał. E, co do pomysłu, moi drodzy, jeszcze z tutaj piekarnią, to myślę, że on jest jak najbardziej do zrealizowania, ale przez ten natłok trochę, powiem wam, uczelniany w tym momencie nie miałam totalnie czasu nawet na live'ach, żebyśmy usiedli do tego czasu, ani ogólnie takiej chęci do budowania. Może powiem, że No, jakoś trudno mi byłoby się skupić, wolałam sobie pograć w coś i, i żeby tam pograć na rozgrywce dobrze, niż żeby usiłować po prostu na siłę wręcz, yy, wręcz sobie, wiecie, pobudować. No to na razie, na razie tego nie robiłam. Jak widzicie, też kasy zbytnio nie mamy, jeszcze kasę trzeba by było zarobić. To też jest taki dodatkowa rzecz, którą musimy wykonać w najbliższym czasie, zanim i tak, tak sobie wykupimy em, tą kawiarenkę, może tak to powiem. Więc tutaj jeszcze troszkę czasu minie. Nie, ale tak jak mówię, na pewno będę chciała, żeby Anastazja to miała, już się zdecydowałam, już jak zaczęłam opowiadać o tym, to już czemu by nie. E, co do ewoluowania, patrzcie, ile rzeczy jest do ewoluowania i przydałoby się, Anastazjo, żebyś przyszła, podlała teren. Bo patrząc na to, co tutaj się dzieje, to mam wrażenie, że zaraz wszystko ci uschnie już tak na totalnie, kaplica będzie. Więc trzeba gdzieś się tutaj postarać. Trochę też z tych rzeczy jest, widzę, trochę większość, jak nie wszystkie. Co tu się stało, że wszystkie są do ewoluowania? Nie, jednak nie wszystkie. Ale znaczna większość jednak jest. Przelecimy sobie tak to wszystko. A ty tam się zajmujesz myciem teraz tak. A jeszcze musisz zjeść coś. Dobra, to już zjesz, jak przyjdziesz z, z dworu. Mm, odchwaszczaj, opryskaj. E, przydałoby się też jeszcze zebrać cały plon. Zbierz cały plon. Wiecie co, te owoce by nam się później przydały do tego, że jak, e, że jak sobie nam karmazyn trochę wyewoluuje, to przecież on będzie krew pił, więc troszkę by mi się do niego przydały później. E, dobra, co ty, Oliwka? Idziesz spać. No to idź spać, jesteś wykąpana, a jeszcze jesteś głodna, to wiesz co? Weno jeszcze trochę sobie porcji zjedz i dopiero idź spać. Nie, tu, tu chciałam, żebyś poszła spać. Co do ciebie, mój drogi czkawko, to miałeś się pobawić z chomikiem i... A widzę, że z chomikiem się już pobawiłeś. E, tylko nie wiem, jak sprawić, żeby on miał aktywność większą. A, dobra, widzę, że aktywność się zrobiła. Leonardo, koleżankę Dorotę. No, czemu by nie? Zaproś sobie. Widzę, że już przyszliście. Leonardo, jak tam twoja ocena? Jesteś piątkowym uczniem. W ogóle też chciałabym wam jeszcze pokazać tutaj jedną rzecz. A mianowicie, a mianowicie, a mianowicie... Yy, nie pokażę jej, bo co? Bo teraz się nie będzie chciała pokazać.
Halo. Chciałam pokazać o tym, że one są zdatne do wyewoluowania. Czy jak zrobię tak i jeszcze raz tak? Nie, oczywiście, że nie. A, specjalnie stawiałam tam te dwie wiadomości, ale chyba jak <laughs> zostałam wszystkie, to poszły wszystkie. Dobra, mniejsze naprawdę z tym. E, ty jesteś śpiący, ale zaprosiłeś sobie już tą Dorotkę, więc wiesz co? Nie kpij ze stroju Doroty, nie bądź złym dzieckiem. Weź, poznaj. Dalej przyjazne. Pociesz po śmierci. No nie wiem, kto ci umarł, ale, ale się tutaj po, po ten porozmawiajcie sobie. Możecie też sobie w sumie pograć w grę. Patrzcie, ty macie też graj w kraj, w krajty. Krajty graj z Dorotą. E, co do ciebie, moja droga, to chodź sobie pogotować, może czy popiec, które ty miałaś, pieczenie ty miałaś. O, patrzcie, jak malutko brakuje. Czyli tak naprawdę jedna, jedno pieczenie i będziesz w stanie, chlebek upiecz, e, i będziesz w stanie mi już jutro mieć szóstkę, więc w kolejnym odcinku na pewno będziemy Kiarę postarzać. Nie wiem, czy to jest dobrze, ponieważ zostaniemy z samymi nastolatkami i e, dzieciorami jeszcze kolejnymi w drodze, niestety. E, więc znowu będę miała pełno roboty. Ale cóż, mówi się trudno, żyje się dalej. Sama chciałam przecież. Sama chciałam mieć tyle roboty. E, choć Anastazjo już ogar... Patrzcie, jak falują te meble, co się stało, albo mi w oczach falowało. Chodź już, e, Agato, Anastazjo, moja droga. E, chodź poogarniać... E, znaczy poogarniać, chodź sobie już jedzenie, za chwilę też ogarnij. I jak ogarniesz już jedzenie, to musimy z tym kotem iść do weterynarza. Mam nadzieję, że jeszcze będzie otwarty, nieznany numer. E, trwa serwisowanie twojej linii telefonicznej. Nie odbieraj, kiedy następnym razem ktoś zadzwoni. Chwila, kto mówi. Haha, psikus. No, super psikus. Uwielbiam te wasze psikusy. Tyle wnoszą do mojego życia, że, że to jest szok. E, później masz coś zjeść, tak. W ogóle co to są za prace? No, to jest po prostu czyjś projekt szkolny. A to może jakby nad tym projektem szkolnym popracował sobie... Mm, popracował sobie czka... Nie czkawka. O Jezu, patrz ile to są obrazów jeszcze. E, czekajcie, tutaj projekt szkolny to jest do wywalenia. Nie czkawka, tylko Leonardo, Boże, muszę czasami poprzypominać ich imiona. To może wtedy by od razu dostał wyższą ocenę. E, wystaw z powrotem, dostarcz za pośrednictwem. To będzie w krawężnika.
Czy krawężnik już tutaj jest u nas na ścianie? Jest Olga. Krawężnik jest mały ten. Ale on też ma... A, bo to jest średni, dobra. Nie było tematu, nie było tematu. To wystawisz na plopsy. Chcę przyjść do ciebie na chwilę, zgadzasz się? No jak Antoni chce przyjść, to przyjdzie, aczkolwiek za chwilę będziemy musieli skarbie lecieć do weterynarza. No ale wiecie, dziecku nie zabronię, żeby do mnie przyszedł. No, wręcz przeciwny chyba. Wystaw na plopsy. O, abstrakcyjna, jakoś wspaniała. Wystaw na plo-, propsy. Plopsy. A wszystkie... A patrzcie, tu mamy jakieś kiary, już teoretycznie mamy. Antoniego jeszcze na pewno musimy sobie trzymać. Dobra, zostawimy na razie je. O, kwiatuszka niby już mamy, lamy już też niby mamy. No ale wiecie, kiedyś to się musiało pow- zacząć powtarzać. Kiedyś to się musiało zacząć powtarzać. Dobra, e, jesz sobie teraz. Ty już osiągnęłaś trzeci poziom, osiągnęłaś pracę domową, teraz trzeba jeszcze odrobić. E, odrabiaj lekcję. Ty też mógłbyś, czujesz się zbyt nieswojo. Czemu idziesz spać na kanapę? Już abstrahując, że twoja koleżanka jest u ciebie i nie powinnyś iść spać, no to stary, no trochę tam wiesz, wpadałoby po prostu. E, dobra, porozmnażamy sobie szybko, na szybkości żabki. Wiecie, obowiązki wzywają tak zwane. Mm-hmm. Ty nie masz żab. Ty nie masz żab, nie wiem czemu, ale prosty i szybki sposób właśnie już masz. Też widzę, że jakieś masz tutaj y, pierdę, jakieś rysunki swoje. Ty masz żaby, ale... Albo już tu cię rozmnażałam. E, dobra, teraz tak, dla Oliwii jeszcze po żabce bym prosiła. I no niestety dla Karmazyna nie starczy w tym sorcie, więc następnym razem przekażemy żaby. Ty sobie nadal śpisz, ale jesteś głodna. Ty wcinasz rzeczy. Albo przynajmniej próbowałeś coś wcinać. Albo skończyłeś wcinać. Nie, dobra, skończyłeś wcinać. Do ciebie ktoś dzwoni. Kim ty jesteś? Ty jesteś moim ojcem? <laughs> Ale pięknie co. Tak, ty jesteś moim ojcem. Wojciech. No, bardzo mi miło, ale mało mnie to obchodzi. Leonardo, już ci mówiłam, to jak nie możesz położyć się w tym łóżku, to nie wiem, czy nie jest coś zbagowane, to możesz na dole w tym momencie do spania. A ty, Anastazja, jak ty się czujesz? Ty się czujesz tak, że możemy już iść z tym kotem. Chodź.
Gdzie jest ten kot? A gdzieś tutaj on jest? Gdzie on jest? O, tu jest, dobra. Eee, działania, tak. Obudź i zabierz do kliniki weterynaryjnej. No widzicie, jakaś atrakcja jest w dzisiejszym odcinku. Atrakcja, o! Tutaj też jest atrakcja. Pod tytułem zepsute jedzenie.
Ah, nopsa.
Dobra, położymy sobie na razie na dole. E, czy moglibyśmy je leczyć? Moglibyśmy. Moi drodzy, jesteśmy w klinice. Idziemy sobie zapisać na leczenie naszego kota. Już słyszę tutaj jakieś miauczenie, żeby to nasza Snow... Tak, oczywiście, że nasza Snow musi sobie pomiauczeć. E, chodź zapisać kociura naszego. E, skorzystasz sobie z toalety później i jak sobie skorzystasz z toalety, to nie, widzę, że nie ma tutaj automatu takiego na jedzenie stricte dla nas niestety. Mówi się trudno, trzeba przeżyć chwilę. Tak, nie ma, to jest jakiś... A nie, to też jest jakiś... <laughs> Myślałam, że to jest pokój gościnny, ale nie, jednak nie. Dobra, tak jak sobie wysikamy się. E, I możesz sobie później, wiesz co, o, czemu tu nie ma rybek? Kup rybkę jakąś. O, patrzcie, że już nasz od razu ten pupil jest zabrany na leczenie. Nie spodziewałam się, że tak szybko to pójdzie. Um, a ty żeś się chyba zacięła, wiesz? Z tego co patrzę. Skorzystaj jeszcze raz. Podejdź. Zafunduj zwierzakowi badanie. Nie no, super, zajrzałeś do gardełka i już od razu wiesz. E, leczenie podstawowe na razie zrobimy, nie będziemy, wiecie, wydawać bardzo dużo pieniędzy na to. Ty, powiem wam, że to była najszybsza wizyta u weterynarza, jaką kiedykolwiek w Simsach miałam. Zazwyczaj te wizyty ciągnęły się i ciągnęły i ciągnęły. O, nie masz butów. <laughs> Ups. E, a tutaj ta wizyta po prostu przebiegła w przeciągu kilku sekund. No ja jestem pod wrażeniem, że tak to ujmę. Nie pamiętam, czy po wizycie się samemu wracało do domu, czy trzeba było kliknąć, więc ja chwilę z nimi poczekam i widzimy się już na parceli. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już na parceli. Musimy podejść tutaj i zawołać naszego, albo kimkolwiek zawołać naszego kota, żeby przyszedł i żeby mogła zablokować drzwi. Widać, że nie jest usatysfakcjonowany na pewno.
E, co do tego, co tutaj będę robić, to myślę, że na tym będziemy sobie kończyć jednak odcinek. Ja sobie ich tutaj ogarnę, żebyśmy na następny dzień mogli już e, zacząć z nimi jakoś bardziej ciekawie. Dzisiaj troszkę był taki, powiem, miszmasz. E, przy, przyznaję się do tego. Niestety trochę nie ogarnęłam, co do końca mogłoby jeszcze tutaj być zrobione. No i plus jeszcze taki, że bardzo dużo się dzisiaj działo takich rzeczy typowo rodzinnych. O, Antoni jest w ogóle. Jaki Antoni jest naprawdę przystojny, a mi się ten sim podoba, strasznie się udał. Zapytaj o cenne rzeczy. A, ty jesteś kleptomanką. Chodź sobie, mamuśka, porozmawiasz trochę z Antonią, spróbuj uspokoić, nie wiem, co się mu dzieje. Zapytaj o plany na przyszłość. Weź tutaj zablokuj dla wszystkie zwierzaki. E, dobra. E, tak czy siak, moi drodzy, tak jak mówiłem, myślę, że na tym będziemy kończyć. Ja sobie ich jeszcze tu ogarnę. W następnym odcinku prawdopodobnie e, Kira będzie do postarzenia e, i co za tym idzie, możliwe, że do wyprowadzenia, chociaż nie wiem, czy się zdecyduje, tak jak mówię wam, na wyprowadzenie. Może jeszcze ten jeden dzień sobie z nami posiedzi, ale to będzie za dwa odcinki. Zobaczymy, przeżyjemy, jak to wszystko będzie. Może jutro na siłownię byśmy się udali za Anastazją, chociaż siłownię mamy na dole. Co ja mówię? Siłownia jest na dole, po co mamy iść specjalnie na siłownię przecież. No ale tak czy siak coś sobie jutro porobimy. Na pewno jeszcze to nie będzie ta cała kawiarenka, ale w przyszłości, w przyszłości już tak. Może zarobimy sobie pieniądze na kawiarenkę, to jest zgromadzenie rodzinne z Kirą, która lata. No, no tak. Dziękuję za odcineczek, do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa!